All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your C S two loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best C S two skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Wpłacając minimum osiem czterdzieści na C S G O Skinsa z kodem Lamianekk możecie zgarnąć jedną z pięciu kos, które właśnie wyświetlają Wam się na ekranie. Kosy otrzymacie jako gratis do doładowania, a więc po zakończeniu transakcji, jeżeli ją zgarniecie, otrzymacie na ekranie komunikat: gratulacje, wygrałeś skina za doładowanie z kodem Lamianekk. Powodzenia wszystkim wpłacającym, a teraz zapraszam na film.
Siemaneczko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Lamianekk, a wy witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. W dniu dzisiejszym, jak tutaj znajdujemy się na C S G O Skinsie. Na sam start przypomnę wam, że wchodząc w pierwsze linki w opisie otrzymujecie dwa dziesięć oraz dziesięć procent bonusu do doładowania. W dniu dzisiejszym przejdziemy sobie do evenciku z okazji dziesiątych urodzin C S G O Skinsa. E, także tutaj znajdziemy sobie gdzieś ukrytą skrzyneczkę. Tu jest klucz, już kiedyś wam to w sumie pokazywałem, jak to zrobić. E, no i będziemy sobie do, y, trzech punkcików otwierać. E, zobaczymy, e, co uda nam się zrobić. sto dwadzieścia sześć lu-, y, sto dwadzieścia sześć złotych. E, i zobaczymy sobie, ile nam się uda zarobić. Pierwsze otwarcie niestety na minus. E, drugie otwarcie już wygląda zdecydowanie lepiej. sto dwadzieścia cztery złote, także bardzo fajnie. E, co tam ciekawego teraz będziemy mieć? Dru-, trzecie otwarcie w sumie osiemdziesiąt cztery złote, także na minus. E, no i jeszcze teraz zobaczymy sobie czwarte kolejne. No i też niestety na minus. Sprzedamy sobie od razu skinki, bo nasz, y, budżet niestety nie jest za duży. Także przechodzimy sobie teraz do, e, kolejnej skrzyneczki i to będzie skrzyneczka Golden Era. Będziemy sobie ją może razy dwa otwierać, bo e, czterysta dwadzieścia złotych to kosztuje, także no troszkę dużo. A już pierwsze otwarcie, ojejku. Ojejku, pierwsze otwarcie już słabo. E, zobaczmy sobie drugie otwarcie. A W P Elite Build też słabo chyba. E, jak to będzie z tym trzecim otwarciem? E, no i z tym trzecim otwarciem też chyba będzie średnio, także zero do trzech. E, dwieście sześćdziesiąt trzy złote. Ok, Piniata Case dwieście pięćdziesiąt dwa złote za trzy otwarcia, e, więc klikamy i co tym razem się nam uda tutaj zrobić? E, Discotech Vision osiemdziesiąt dziewięć złotych, ojejku, to jest tragedia, powiem wam widzowie. Powiem wam, że jest tragedia.
E, drugie otwarcie i sto osiemdziesiąt sześć złotych. I też jest źle. I trzecie otwarcie, czy coś ciekawego e, będzie, czy nie? dwieście siedemdziesiąt cztery, ok, jest proficik, także jeszcze raz sobie otwieramy, jest jeden proficik i może być drugi od razu. E, co tam ciekawego teraz? E, siedemset sześćdziesiąt cztery złote, bo dielek jest ponad sześćset złotych warty. Ja pierdzielę, dobra, ładny traf. Hyper Beaścik jeszcze. I to może być trzecie, e, trzeci proficik, dwieście pięćdziesiąt trzy, idealnie. trzy do dwóch. Zobaczmy sobie, czy jeszcze coś tutaj uda nam się wyciągnąć. Potencjał jest, ale czy tak się uda? sto czterdzieści trzy złote, także Piniata Case trzy do trzech. E, lecimy sobie dalej. E, Birthday Cake, sześćdziesiąt trzy złote za trzy otwarcia. No i zobaczmy sobie, co tam ciekawego się uda. Pierwsze otwarcie dwadzieścia pięć złotych, e, więc średniawka. Drugie otwarcie, zobaczmy sobie, czterdzieści jeden złotych, czyli też średnio bym powiedział. E, no i trzecie, oby nie ostatnie, czy coś tutaj będzie? dwadzieścia dwa złote, także Birthday Cake niestety. E, Surprise Party Case, e, trzydzieści jeden pięćdziesiąt za trzy otwarcia. Zobaczmy sobie, co tam ciekawego się teraz e, skryje w tym. dwadzieścia osiem, także średnio. E, zobaczmy sobie, co tam kolejnego wyleci. E, tutaj mamy dziewiętnaście dwadzieścia cztery, także lipa. E, I czy jeszcze tutaj jest jakaś szansa na cokolwiek, czy jednak nie? dziewiętnaście znowu, także lipa. E, no i zostaje nam Favor Box Case, e, także cyk, klikamy sobie. E, no i zobaczmy sobie, co tam ciekawego. Justice, Moonrise. E, I czy będzie coś ciekawego? dwadzieścia siedem złotych, także jest pierwszy proficik, bardzo fajnie. Lecimy sobie dalej, oby jak najwięcej tych proficików. E, Aloha, ok. czternaście jest drugi proficik, także pięknie. Co tam ciekawego jeszcze będzie? E, Czy coś ciekawego wyleci? Teraz chyba już nie, także sześć pięćdziesiąt pięć to jest pierwsza strata. Oczywiście do trzech lecimy. Także gituwa na razie, na ten moment. Yy, Co my tu mamy? sześć dwadzieścia dwa, także jeszcze raz sobie klikniemy. I czyżby to było ostatnie otwarcie w tym odcineczku? Obawiam się, że niestety tak. Także no w dzisiejszym filmie to wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Życzę miłego dzionka i do usłyszenia już w kolejnym filmie. Siemaneczko.